Witajcie smakosze! Ze schabu można zrobić wiele pysznych dań. Sporo jest już na moim kanale. Są to rolady, roladki, zrazy, pieczenie i tym podobne. Dzisiaj będę robiła schab nadziewany. Nadzieję go wędzonym boczkiem, pomidorem i cebulą oraz żółtym serem. Aby mięso po upieczeniu było smakowite i soczyste, najpierw je zamarynuję. Na marynatę będzie potrzebny olej, sos sojowy, musztarda, czosnek oraz pieprz, słodka papryka i majeranek. Podczas pieczenia wytworzy się sos, więc aby był wyjątkowy w smaku, dodam świeży rozmaryn i majeranek. Zapraszam do obejrzenia filmiku, a przepis, jak taki nadziewany schab zrobić, znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zaczynam od przygotowania marynaty. Do kubka wlewam cztery łyżki oleju oraz dwie łyżki ciemnego sosu sojowego. Do kubka przecisnę przez praskę cztery ząbki czosnku. I teraz dodaję jedną łyżeczkę pieprzu, jedną łyżeczkę papryki słodkiej oraz taką sporą garść majeranku. No i jeszcze musztarda. I teraz to wszystko dokładnie wymieszam. Nie dodawałam soli, ponieważ sos sojowy jest słony. Jeśli marynata zrobi się zbyt gęsta, można dolać trochę oleju. I teraz tę marynatę odstawiam i zajmę się przygotowaniem mięsa. Schab umyłam i osuszyłam i teraz będę go nacinać. W schabie zawsze jest taka błona, więc składę schab tą błoną na dół i teraz będę go nacinać w takie jednocentymetrowe plastry, z tym, że nie będę docinać do końca. Na tej błonie właśnie ma się ten schab trzymać.
Schab jest nacięty, teraz trzeba go zamarynować. I teraz ten schab będę marynowała. Smaruję marynatą od środka. I teraz zdejmę rękawice i zawinę ten schab folią. Schab powinien być szczelnie zamknięty, więc odwróciłam go na tej folii i teraz tę folię zawinę. I tak przygotowany wstawiam na noc do lodówki. Mięso rano wyjęłam z lodówki, żeby się ogrzało. Teraz będę to mięso nadziewać. Przygotowałam po plasterku boczku, sera, pomidora i cebuli. W co drugie nacięcie będę wkładać Plastry boczku, cebuli. Jeśli cebula ma małą średnicę, to można włożyć dwa plasterki. Teraz plaster pomidora i ser. I teraz, żeby to nadzienie nie wypływało podczas pieczenia, brzegi zepnę szpilką do zrazów, ale tylko z boków. Takie dwa plastry nadziane boczkiem, cebulą, pomidorem i serem. To jest jedna porcja, więc tutaj nie daję nadzienia. Teraz będę nadziewać między tymi plastrami. Dzięki tym dodatkom schab będzie bardziej soczysty, bo jak wiadomo, schab to mięso dość chude, więc warto dołożyć trochę takich dodatków, które spowodują, że będzie ten schab bardziej wilgotny. No i w ten sposób przygotuję cały schab do pieczenia. I teraz muszę przełożyć to mięso do brytwanny. Dno brytwanny wysmaruję olejem. I teraz na dno wkładam sznurek, który związałam po środku i przekładam mięso. Sznurek tylko jest po to, aby troszeczkę ściągnąć mięso. Nie za bardzo, bo tutaj w tej brytwannie i tak miejsca za dużo nie ma, ale chociaż trochę się to mięso przybliży i podczas pieczenia nie będzie wysychało. I teraz z tej folii zgarniam resztę marynaty. Dokładam gałązki rozmarynu i majeranku. Zostało mi trochę cebuli, więc tą cebulę też tutaj dokładam. Oczywiście tylko dla smaku.
Żeby mięso było soczyste, podlewam je wrzącą wodą. I teraz jeszcze nakryję mięso folią, tą, w której się mięso marynowało. Bo brytfanny żaroodporne niestety nie są dość szczelne, a schab jest mięsem dość suchym, więc żeby był soczysty, warto go przed wysychaniem podczas pieczenia zabezpieczyć. No i teraz nakrywam pokrywą i wstawię do piekarnika. Nagrzałam piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Schab miał dwa kilogramy, więc będzie się piekł około dwóch godzin od momentu, jak nabierze temperatury. Na ostatnie pół godziny przed końcem pieczenia zdejmę pokrywę i folię. Minęło półtorej godziny, wyjęłam schab z piekarnika. Teraz zdejmuję pokrywę i folię. Mm, ale pachnie. Sprawdzam, jak mięso jest miękkie. No, już jest fajne, mięciutkie. To dzięki zamarynowaniu tak szybko się ten schab upiekł. I teraz wstawię go jeszcze na chwilę do piekarnika, żeby się troszeczkę zrumienił. Schab się ładnie zrumienił. Zaraz wyjmę go z brytwanny na półmisek. No i oczywiście przed podaniem wyjmę te wszystkie szpilki. No i zdejmę sznurek. Pieczony schab nadziewany boczkiem, pomidorem, cebulą i serem idealnie nadaje się na niedzielny obiad. Ładnie się prezentuje na półmisku, a do tego mm, przepysznie pachnie. Mm, dzięki marynowaniu mięso jest mięciutkie. Mm, pięknie wygląda w przekroju. Mm, soczyste, dobrze doprawione, super smakuje z tym nadzieniem. Mm, wszystko jest bardzo smakowite. Mm. Mnie naprawdę bardzo smakuje. Polecam więc wszystkim smakoszom zrobienie takiego nadziewanego schabu i wszystkim życzę smacznego!